Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj, dzisiaj będzie odcinek unboxowy. Tym razem kupiłem sam sobie te wszystkie sprzęta rodzaju różnego i powiem dlaczego i po co. I tak kochani, jak mówiłem jakiś czas temu, chcę trochę się przebranżowić i trochę mieć więcej umiejętności i do, do tego potrzebuję sprzęt. Zacznę może od takiego sprzętu jak szlifierka. To jest szlifierka taśmowa, która posłuży mi do y, ogólnie rzecz biorąc szlifowania powierzchni z drewna, drzwi i różnych po prostu miejsc, gdzie po prostu muszę farbę y, zerwać. To jest sprzęcik. Otworzymy. Otworzymy sobie jedno. Pokażę wam. Jest to nówka funkiel nieśmigana. Wiadomo. O. Jest ta siemka, wiecie o co chodzi, nie? sto. Na te biurki. O. No i taki jest sobie fajny sprzęcik. Pewnie go użyję za niedługo przy, przy, przy remoncie. Więc sprzęt schowamy. Żeby wam nie dyndał.
Kolejny, kolejny sprzęt mamy miernik, taki wykrywacz kabli lub innych po prostu rzeczy. Też firmy Einhell. O. Do tego muszę kupić sobie nową baterię. Więc taki tu mam sprzęcik fajny. Kolejny sprzęt, który mam, mam tu, piła mechaniczna. Jak widać, też spalinowa. Jest na paliwo i jest na baterię bezprzewodową. Więc sprzęt jest fajny. To mi się przy-, przyda na przykład na schron, na fortecę, czy tam na jakieś prace związane z miejscem, gdzie po prostu nie ma dostępu do prądu. A to mi się tak przyda, więc kolejny sprzęt. Opalarka do drewna, powierzchni, gdzie się mieści farba, stary lakier. No i ogólnie rzecz biorąc, fajny sprzęt. Kolejny sprzęt, to tutaj mam, mamy to mieszadełko do, do klejów, do farb. Dzisiaj tego sprzętu użyję nawet, mogę powiedzieć. Jak to tworzymy. Więc tam co tam w ogóle jest ciekawego. Sam nawet nie wiem. A zaraz wam pokażę zaraz. Mam pewnie fakturę oczywiście. I tak. Mamy te, te całe te ustrojstwo. Tu mamy te mieszadełko. A tu mamy te. A to jest ta dalsza przedłużka. Więc. A tu mamy klucz tam dalej jeszcze. O, jeszcze dwa. Miło ich strony. A, to, a my sprzęt pakujemy dzisiaj.
Gdzie sprzęt jest zakupiony. Bardzo fajnie. Kolejny sprzęt, który kupiłem. Mamy wypilarkę do drewna zwykłą. Też firmy Einhell. Tak już pewnie już widzieliście, takie podobne pewnie macie w domu. Dlatego zakupiłem oczywiście ba- baterie bezprzewodowe. Akurat do tego modelu jest kabel, ale akurat do tego modelu tu widzimy, to jest bezprzewodowe. Tu jest uniwersalna piła akumulatorowa. Tu widzimy obrazek, że te wszystkie baterie pasują do jednego rodzaju i sprzętów jednej firmy. Więc super. Tu, kupię, tu się dokupię dodatkowo paski do szlifierki, więc fajnie. Ale kupiłem jeszcze większy pakunek. Ja sobie takie miejsce na tym stoliku. Zajmuje miejsca. O, kochani. To jest piła ukosowa, która tnie pod różnego rodzaju ukosu. Nie wiem, kiedy tej piły użyję, bo na razie nie mam takich zamówień. Muszę zrobić, muszę zrobić do niej taki stolik specjalny. Więc no, tu widzimy, że ja tu mogę ciąć kąt prosty od minus czterdzieści pięć do plus czterdzieści pięć. Więc bardzo fajnie. No i tak co ogólnie u mnie. Zmieniam pracę. Od pierwszego sierpnia będę pracować jako ślusarz w Poznaniu.
Chyba też po prostu mylisz w życiu. dwanaście lat robiłem w szpitalu, a stwierdziłem, że trzeba się po prostu przebranżowić. Ogólnie pracę będę mieć przy elementach metalowych, będę robić różne konstrukcje i niestety nie mam czasu yy, patrzenie na waszych filmów, czy, czy jeżdżenie po prostu na złomowisko. Ja mam nadzieję, że to poprawi się od sierpnia. Będę pracować od szóstej do czternastej, gdy będę mieć wolne soboty, wolne niedzielę i będzie balanga. To było na tyle. Kończę dzisiaj tą, ten spotkanie z narzędziami. Mam nadzieję, że się podobało się. Łapki w górę lub w dół, jak tam chcecie. Mam nadzieję, że mnie słychać tym razem. Jest, jest dobre światło. W chwili mamy godzinę siódmą dwadzieścia. Ja zaś idę, idę do roboty, kolejnej idę. Dorabiam sobie w hospicjum takim, czyli dzienny dom opieki medycznej, jak się nie mylę, tą nazwę. No i tam to podaję seniorom śniadania, podwieczorki, obiady, ale też staram się uczestniczyć w integracji tych, tych seniorów, ponieważ też czasami lubię y, zrobić coś innego niż tylko po prostu rzeczy podstawowe. Cześć. Do dziury włożę.